Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę z budyniem. Potrzebować będziemy 3 duże jajka, szczyptę soli, pół szklanki cukru, 100 ml mleka, 100 ml oleju, możemy dać 10 deko stopionego masła, łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną szklankę mąki pszennej, łyżkę kakao oraz jedną łyżkę wody. Kakao połączę z wodą. I teraz jajka ze szczyptą soli i cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam mleko, dolewam olej, dodaję proszek oraz mąkę i należy bardzo dokładnie połączyć. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy, że już jest idealnie połączone. 1/3 ciasta odlewamy, dodaję kakao i mieszam. Tak, i już mamy ciasto gotowe. Teraz formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto wykładamy do formy, wyrównujemy i na jasne ciasto wykładamy ciemne ciasto. Starajmy się polać całą powierzchnię. Tak mamy. I teraz dowolnie łyżką, widelcem robimy takie ruchy. I ciasto wędruje do piekarnika na około 35 minut. Ciasto mamy w piekarniku, teraz przygotujemy jabłka. Mam kilogram jabłek, jabłka nie obieram ze skóry, ino drobno pokroję i podsmażę na 4 łyżkach cukru i 2 łyżkach masła. Możemy do jabłek dodać cynamonu, a budyń ugotuję. Mam tutaj 3 szklanki mleka, a w jednej rozprowadzę 3 budynie bez cukru, 40 gram i dodam 3/4 szklanki cukru. Teraz rozdrabniam jabłka i będę smażyła 10 minut. Jabłka już mam przesmażone, dodaję jedną suchą galaretkę i mieszam. A teraz przygotujemy budyń. Tak jak już wspominałam, litr mleka, 3 szklanki gotuję, w jednej rozprowadzę budynie, 3 budynie i dodam cukier. A jabłka pozostawię do ostudzenia. Pamiętamy, że dokładnie z galaretką jabłka należy pomieszać. Mleko już mi się gotuje, więc rozprowadzam budynie i wlewam na gotujące się mleko. Ja zawsze na koniec dodaję cukier. Budynie mieszamy, budynie są bez cukru. Mieszamy i dolewamy do gotującego się mleka. A później połączymy ciasto. Budyń mieszamy, aby nam się nie przypalił i nie powstały grudki. Tak, budyń już mam ugotowany, dodaję cukier i mieszam. Zawsze pamiętamy, że ciepłym budyniem smarujemy ciasto. Lepiej się po prostu wykłada. Ja teraz pomieszam z cukrem i pozostawię do przestudzenia. Ale ma być budyń ciepły.
Lepiej rozprowadza się po cieście. Tak, i mam przygotowane jabłka i mam przygotowany budyń. Ciasto mamy upieczone i teraz wykładamy na ciasto jabłka. Rozprowadzamy po całej powierzchni, a na jabłka wyłożymy ciepły budyń. Też całą powierzchnię. Wierzch ja posypię startą czekoladą. Możemy pozostawić tak jak jest, a możemy tak jak ja posypać startą czekoladą. I będziemy mieli szarlotkę z budyniem. Najpierw ciasto studzimy, a później damy do lodówki. Zawsze, jeżeli posypujemy czekoladą, to tak jak w tej formie, ciepłe ciasto. I tak oto szarlotka z budyniem jest gotowa. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka z budyniem.